Witam na kanale Telkab24. Dzisiaj zaprezentuję antenę zewnętrzną do odbioru sygnału DVB-T2 firmy Telmor. Jest to model Digit. Jeszcze takich anten nie testowałem. Zobaczymy, jaka ta antena się będzie sprawowała w moich warunkach. Jest to producent oraz firma, która produkuje u nas w kraju anteny. Nie są to żadne anteny importowane. Mam tutaj zachęcenie do pobrania aplikacji, która nam pomoże w doborze anteny oraz jak tę antenę skierować, w którym kierunku mamy najbliższy nadajnik. Za chwilkę to przetestujemy. Zobaczymy, czy ta antena jest łatwy montaż, bo według rysunku to powiedzmy bez większego problemu tą antenę zamontować bez większych trudności i narzędzi. Z tyłu mamy tutaj schemat, jak tą antenę podłączyć na przykład z anteną satelitarną, czy z jakimiś innymi urządzeniami, jak na przykład monitoring domu. To mamy wszystko podane, jak to podłączyć, żeby to wszystko ładnie działało. Jeśli do tego musimy dokupić jakiś multi-switch, czy tam wzmacniacz sygnału. Ta antena jest zalecana do domków jednorodzinnych, domków letniskowych, przyczep kampingowych czy jachtów, łodzi motorowych. Ja ją zamontuję na bloku, mam nadzieję, że będzie działała, bo tu nie ma napisane, że domki wielorodzinne też powinny działać. Z boku mamy napisane, że mamy tutaj dostęp do obrazu 4K, Full HD oraz zwykłego HD. Działa w standardzie DVB-T, DVB-T2. Zaletą tej anteny według producenta jest odbiór programów 4K, odbiór cyfrowej TV naziemny, odporność i konstrukcja na warunki atmosferyczne, szybki montaż bez narzędzi, odbiór sygnałów w paśmie UHF. Dobra, zobaczmy, jak ta antena wygląda, następnie ją zamontuję i sprawdzimy, czy będzie działała w moich warunkach domowych. Tak jak to jest zawartość opakowania, mamy tutaj samą antenę koloru niebieskiego, też mamy do wyboru kolor biały. Mamy tutaj złącze typu F, z tyłu mamy po prostu, żeby zamontować te nasze śruby do naszego masztu. Antena troszeczkę wygląda jak statek kosmiczny. Plastik jest, widzimy, tu będzie się nam palcował, czyli mam nadzieję, że nie będzie bardzo tego brudu widać. Oczywiście mamy tutaj zasilacz do naszej anteny oraz według mnie najważniejsze instrukcja obsługi, żebyśmy wiedzieli, jak tą antenę podłączyć. Mamy też pokazane, jak zarobić kabel koncentryczny, jak podłączyć tą antenę w schematem, to samo co było na opakowaniu. Jeśli chodzi o dane techniczne, antena działa w zakresie częstotliwości 470 MHz do 790 MHz, czyli w moim przypadku MUX 8 nie odbierzemy, ponieważ on działa na 191 MHz. Obsługuje pasmo odbioru UHF. Jeśli chodzi o zysk, mamy tutaj 4,5 dB przy włączonym zasilaniu, czyli mamy te wtedy, powiedzmy, działa to z naszym wzmacniaczem.
Ma 22 dB wzmocnienia. Dobrze, jeśli chodzi o średnicę masztu montażowego, to jest od 25 do 45 mm. Dobra, skorzystam teraz z aplikacji, którą producent Telmor nam zaproponował. Zobaczymy, czy w którym kierunku tą antenę zamontować i zobaczymy, czy wszystkie muksy, które ta antena powinna odbierać, będą działały. Mamy już aplikację Telmor zainstalowaną na telefon. Możemy tutaj skorzystać. Nas wyszukuje, wpisujemy sobie adres, gdzie mieszkamy. Ona po prostu wtedy nam pokazuje, jakie anteny mamy zalecane do użytku. Ja skorzystam z pokazania, gdzie mam najbliższy nadajnik. Oczywiście mam Russian. Sprawdzimy, w którym kierunku mam go antenę ustawić. Czyli mam antenę ustawić w tamtym kierunku. O, jak widzicie, jest poprawny kierunek. Możemy zobaczyć, jakie kanały są na danym muxie. Mapa pokazuje dość fajnie, jak mam ustawić antenę. Widzimy, że bardzo tutaj nawet dokładna ta nawigacja jest, jeśli chodzi o aplikację Telmor. Czyli jeśli chodzi o MUX 8, powiedziałem, którego ta antena nie będzie obsługiwała, czyli nie będę mógł oglądać kanałów Metro, Nowa TV, Wirtualna Polska, Republika, Zoom TV, a resztę kanałów powinienem bez większego problemu oglądać, czyli wmontuję antenę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w moich warunkach. Podłączyłem już antenę na balkonie pod tuner z firmy Strong. To jest model SRT423, który akurat mam na testach. To jest tuner z Android TV oraz z tunerem DVB-C i DVB-T2. Tu taka od razu ciekawostka, żeby wszystkie muxy na tym Strongu znaleźć, trzeba wybrać kraj Włochy, ponieważ jak wybieramy Polskę, zaczyna wyszukiwać kanały od 400-900 MHz, a wiadomo, że u nas MUX pierwszy, MUX 8, przepraszam bardzo, przynajmniej w moim przypadku jest na 191 MHz. Czyli wybrałem Włochy, zacząłem wyszukiwać kanały na antenie Telmor. Jak sprawdziłem jeszcze tam w tym sklepie, co tą antenę zamawiałem, twierdzi, że MUX 8 powinienem znaleźć i rzeczywiście okazało się, że znalazł mi MUX 8. Możemy to zobaczyć. Mamy akurat kanał Metro, Zoom TV, Nowa TV. Tam jeszcze jakiś powinien być kanał, chyba jeszcze było WP i chyba Telewizja Republika, jak pamiętam.
Tylko tutaj właśnie jakoś ten dekoder wybrałem wyszukiwanie kanałów bez LCN. Tutaj jest jeszcze zeknę. Jeszcze powinien być kanał Republikę. Jest ten kanał i Republika też została znaleziona. Czyli kanały wszystkie mi znalazło, jeśli chodzi o wszystkie muksy. Jestem o tyle ciekaw, właśnie zadowolony, bo myślałem, że nie znajdę tego muksa 8, jeśli chodzi o tą antenę DVB-T2. Dobra, ja nie będę żadnych podłączał mierników, bo to wiadomo, że w różnych częściach naszego kraju różne mamy zasięgi. Tu jest akurat włączony wzmacnianie anteny z tunera Strong. Nie podłączam tego wzmacniacza, co był tam w zestawie, jeśli chodzi o tę antenę. Dobra, wrócimy do podsumowania i pokażę właśnie jedną rzecz, która nie rzuciła mi się w oczy, jeśli chodzi o aplikację Telmor, która mi się według mnie jest bardzo przydatna przy montażu amatorskim, bo wiadomo, że ktoś na co dzień montuje antenę, to ma dodatkowe narzędzia, ale ta aplikacja jest bardzo przydatna. Jak wspominałem wcześniej, bardzo fajna jest, jeśli chodzi o tą aplikację Telmor. Tutaj, jak mówiłem, bardzo mi się zobaczyłem dopiero później jedną funkcję, akurat jak ustawiam sobie antenę na balkonie. Powiedzmy, wybieramy ten MUX 8 z Raszyna. Bierzemy sobie mapę i tu macie taką czerwoną kreskę, jak ma być ustawiona antena. I po prostu ja tak ustawiłem sobie antenę akurat na Raszyn. Dość dokładnie pokazuje, w którym miejscu nad bloku mieszkam. To dla widzów możecie zobaczyć, gdzie w tej chwili akurat pomieszkuję. Jak wybierzemy sobie po prostu, przełączymy sobie na Pałac Kultury i Nauki, czyli musimy skierować antenę w tamtym kierunku. Akurat sąsiada antenę kierowałem wcześniej właśnie na Pałac Kultury, którą wcześniej testowałem. To akurat była kupiona specjalnie dla sąsiada. Dobra, nie będę przedłużał. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do zakupu anteny Telmor. Akurat to nie jest żaden filmik sponsorowany, po prostu dostałem dekoder Stronga na testy, a akurat nie mam w tej chwili żadnej anteny DVB-T2, to stwierdziłem, że zakupię nową antenę. Przy okazji ją przetestuję dla Was i akurat zachęcam do, niedługo pojawi się recenzja dekodera, czy tam tunera Strong SRT423, który Jest nowością w ofercie firmy Strong. Prawdopodobnie na rynku polskim go nie będzie, ale będzie można go pewnie zakupić na różnych portalach, które po prostu będą sprowadzały z zagranicy do Polski tunery DVB-T2, bo wiadomo, że u nas niestety jest dziwne prawo. Jeśli jest dekoder z funkcją internetu, to musi mieć funkcję HBBTV. Akurat te dekodery tej funkcji nie mają. Dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, trzymajcie się.